Wszystko zaczęło się niewinnie. W jeden z tych poranków, kiedy świat zdaje się jeszcze spać, a cisza ma w sobie coś niepokojąco gęstego. Bloki na osiedlu przy ulicy Słowackiego tonęły w mlecznej mgle, a echo kół samochodów odbijało się o ściany, jakby dźwięk nie mógł znaleźć ujścia. Pani Helena Lewandowska, emerytowana nauczycielka, wracała właśnie z sobotnich zakupów. Miała siedemdziesiąt dwa lata, była drobnej postury, z siwymi włosami spiętymi w kok i ruchem charakterystycznym dla ludzi, którzy przez całe życie byli przyzwyczajeni do rytmu i porządku. Windą zjechała na poziom dwa, gdzie mieścił się parking podziemny. W jednej ręce trzymała torbę z warzywami. Świeże ziemniaki, marchew, pietruszkę, kilka jabłek i bochenek chleba od piekarza, którego znała od trzydziestu lat. W drugiej dłoni błyszczały klucze do srebrnej Hondy, którą prowadziła z ostrożnością i dumą. Dla niej samochód był nie tyle luksusem, co symbolem niezależności. Dowodem, że mimo wieku wciąż potrafiła radzić sobie sama. Kamera numer trzy, umieszczona na rogu garażu, zarejestrowała jej przyjazd. Data w rogu ekranu: dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego, zero dziewięć czterdzieści trzy dwadzieścia siedem. Widać, jak drzwi windy otwierają się powoli, a kobieta wychodzi ostrożnie na chłodną posadzkę. Wokół pustka. Rzędy kolumn, sufit niski, światło jarzeniówek drgające w nieregularnym rytmie. Tylko jedno auto stoi w pobliżu, jej Honda. Pani Helena nie wie, że to nagranie stanie się później dowodem w śledztwie, które poruszy całą dzielnicę. Na nagraniu, kilka sekund później, pojawia się też mężczyzna. Stoi częściowo ukryty za betonową kolumną, ubrany na ciemno. Nie widać dobrze jego twarzy, bo kamera obejmuje go tylko kątem obiektywu. Wygląda, jakby czekał. Ręce ma skrzyżowane na piersi, głowę lekko pochyloną. Nie porusza się, tylko obserwuje. W tym momencie jego obecność mogłaby umknąć każdemu, kto nie znałby kontekstu. Jak cień, który przypadkiem znalazł się w kadrze. Pani Helena nie zwraca na niego uwagi. Otwiera bagażnik, wkłada torbę, poprawia rąbek płaszcza. W pewnej chwili odwraca się lekko, jakby coś usłyszała. Może stuk obcasów, może echo własnego kroku. Zatrzymuje się na sekundę, spogląda w stronę, gdzie stoi kolumna, ale po chwili kręci głową i wraca do swoich czynności. Kamera rejestruje każdy jej ruch z nieubłaganą dokładnością. O zero dziewięć czterdzieści cztery dwanaście światło na końcu korytarza miga. Mężczyzna wychodzi z cienia. Widać jego sylwetkę wyraźniej. Wysoki, szczupły, ubrany w czarną koszulę i ciemne spodnie. Porusza się powoli, jak ktoś, kto nie chce zwracać uwagi. Zatrzymuje się przy filarze, z którego wcześniej obserwował kobietę. W jego ruchach nie ma pośpiechu, ale jest coś nienaturalnie spokojnego. Jakby z góry wiedział, co się wydarzy.
O zero dziewięć czterdzieści cztery trzydzieści pani Helena zamyka bagażnik. Słychać charakterystyczny klik zamka. W tej samej chwili mężczyzna robi krok do przodu. Kamera rejestruje, jak przelotnie zerka w jej stronę, po czym znika z kadru. Przez kilka sekund obraz wydaje się pusty, ale obserwator ma nieodparte wrażenie, że coś się dzieje tuż poza zasięgiem obiektywu. Ostatnie ujęcie, jakie zachowało się na nagraniu, pokazuje panią Helenę stojącą przy drzwiach kierowcy. Otwiera je, po czym przestaje się poruszać. Jej głowa lekko się przechyla, jakby coś ją zaniepokoiło. Kamera rejestruje moment zawahania, sekundę, może dwie, a potem obraz urywa się w błysku szumów. System monitoringu w tym momencie przełącza się automatycznie na inną kamerę, przez co kolejnych minut nie ma w archiwum. Kiedy później policja przejrzała zapisy, odkryto, że segment od zero dziewięć cztery cztery trzydzieści jeden do zero dziewięć czterdzieści siedem zero dziewięć po prostu zniknął. Zastąpiła go pusta sekwencja czarnego ekranu. O dziesięć zero dwa ochroniarz z tysiąc siedemset pięćdziesiąt pobliskiego biurowca zauważył otwarte drzwi do windy i torbę z warzywami leżącą przy wejściu na parking. Samochód pani Heleny nadal stał na miejscu, ale kobiety już tam nie było. Nagranie, które później stało się kluczowym dowodem w śledztwie, zaczyna się w sposób pozornie banalny. Na ekranie widać, jak pani Helena otwiera bagażnik i ostrożnie układa zakupy. Najpierw torbę z warzywami, potem niewielki słoik miodu owinięty w gazetę. Każdy jej ruch jest powolny, metodyczny, jakby życie wciąż toczyło się w rytmie codziennych, spokojnych czynności. Nie wiedziała, że właśnie wtedy ktoś za nią stał. Kamera umieszczona wysoko przy suficie obejmuje szeroki fragment parkingu. W tle po lewej stronie kadru pojawia się sylwetka mężczyzny. Idzie powoli z rękami w kieszeniach, jego krok jest niemal bezdźwięczny. Zatrzymuje się kilka metrów za kobietą. Na pierwszy rzut oka wygląda, jakby po prostu szedł w swoją stronę, może do innego auta. Ale gdy zatrzymuje się na długo, zbyt długo, a jego głowa delikatnie przekrzywia się w stronę pani Heleny, napięcie staje się wyczuwalne nawet dla kogoś, kto ogląda nagranie po raz pierwszy. O zero dziewięć czterdzieści cztery dwadzieścia osiem kamera zaczyna drżeć. Obraz faluje, jakby coś zakłóciło sygnał. Linie na ekranie migają, kolory rozlewają się w nierealne plamy. Przez cztery sekundy nie widać nic oprócz rozmazanej smugi światła. Dźwięku oczywiście nie ma. System monitoringu nie rejestrował audio. Gdy obraz wreszcie się stabilizuje, pani Helena już się nie porusza. Stoi bokiem do kamery, lekko pochylona, jakby coś powiedziała lub próbowała się odwrócić. Ale jej ciało pozostaje nieruchome. Mężczyzna zniknął z kadru.
Kiedy śledczy po raz pierwszy obejrzeli nagranie, reakcje były różne. Młodszy z nich, aspirant Król, twierdził, że to tylko efekt techniczny. Chwilowe zakłócenie, jakie zdarza się przy starych kamerach analogowych. Starszy inspektor Andrzej Wilczek nie był jednak tego taki pewien. Od dwudziestu lat zajmował się sprawami, które zaczynały się podobnie. Z pozoru błaha sytuacja, potem nagłe urwanie w czasie i cisza, której nikt nie potrafił wytłumaczyć. Wilczek siedział w pokoju przesłuchań, z papierosem gasnącym w popielniczce i odtwarzał nagranie raz po raz. Zwróć uwagę na cień przy kolumnie, powiedział do Króla. Zanim obraz się rozmywa, coś się przesuwa w tle. Nie postać, raczej cień. Zbyt szybki, by mógł to być człowiek. Aspirant przewinął kilka sekund wstecz. Rzeczywiście, tuż przed zakłóceniem widać błysk, jakby odbicie światła na metalowym przedmiocie. Potem drganie obrazu i cisza o zero dziewięć czterdzieści sześć. Postać kobiety lekko się osuwa. Trudno ocenić, czy traci równowagę, czy po prostu się pochyla. Kamera nie ma wystarczającej rozdzielczości, by zobaczyć wyraz jej twarzy. Po kilku sekundach przestaje być widoczna, jakby osunęła się za samochód. Potem znowu pusto. Żadnych innych osób, żadnego ruchu. Drzwi bagażnika pozostają otwarte. Śledczy uzyskali dostęp do kolejnych kamer na tym samym poziomie. Żadna z nich nie zarejestrowała, jak ktokolwiek opuszcza garaż pieszo. Nie ma też żadnego nagrania, na którym widać, by samochód pani Heleny wyjechał z parkingu. Ochrona potwierdziła, że system automatycznie zapisuje numery rejestracyjne wszystkich pojazdów przejeżdżających przez bramę. Tego dnia jej Honda nie została zarejestrowana ani przy wjeździe, ani przy wyjeździe. Zniknęła tak samo jak jej właścicielka. Tego samego popołudnia w garażu pojawiła się córka pani Heleny, Marta, wezwana przez policję. Oglądała nagranie w milczeniu. Dopiero po kilku minutach z oczami pełnymi łez zapytała cicho, czy ona wtedy jeszcze żyła? Wilczek nie odpowiedział od razu. Wiedział, że nie ma pewności. W jego doświadczeniu ciało nieruchome na ekranie nie zawsze znaczyło śmierć. Czasem znaczyło coś gorszego. Stan zawieszenia, kiedy człowiek znika, ale świat wciąż go pamięta. Zarządzono przeszukanie całego kompleksu. Policjanci sprawdzili każdy zakamarek, każdą piwnicę, każde pomieszczenie gospodarcze. Znaleziono tylko ślady błota prowadzące od windy do miejsca, gdzie stał samochód. Ślady, które urywały się nagle, jakby ktoś przestał chodzić lub jakby został zabrany. W niedzielę rano do Wilczka zadzwonił technik z laboratorium. Szefie, to nagranie z kamery numer trzy. Coś jest nie tak. Co dokładnie? Zapytał. Zakłócenie nie wygląda na przypadkowe. Sygnał był przerwany ręcznie. Jakby ktoś celowo przeciął transmisję na kilka sekund, ale tylko w tej jednej kamerze.
Wilczek przez chwilę milczał, patrząc przez okno na szare niebo nad miastem. Ktoś wiedział, że ona tam będzie, powiedział cicho. I wiedział, gdzie patrzy kamera. Zaginięcie pani Heleny zgłoszono oficjalnie w poniedziałek, trzynastego marca. Początkowo sprawa nie wzbudziła większej sensacji. Starsza kobieta mogła się zagubić, stracić przytomność, zostać odwieziona do szpitala. Ale kiedy minęły dwa dni, a żaden ośrodek zdrowia ani pogotowie nie potwierdziło jej przyjęcia, śledczy wiedzieli już, że to nie jest zwykłe zaginięcie. Administratorzy budynku twierdzili, że system monitoringu był w pełni sprawny. Jednak gdy policja zażądała pełnych zapisów z dnia zdarzenia, okazało się, że nagrania z dwunastego marca zostały usunięte. Oficjalne wyjaśnienie brzmiało: błąd automatycznego czyszczenia archiwum. Kamery miały nadpisywać dane co siedem dni, ale ktoś zmienił ustawienia w systemie, skracając czas przechowywania do zaledwie dwudziestu czterech godzin. Inspektor Wilczek nie wierzył w przypadki. To za duży zbieg okoliczności, powiedział sucho, przeglądając raport administratora. Zwłaszcza, że to dotyczy tylko jednej kamery. Numer trzy. Tej, która widziała wszystko. Śledczy z laboratorium cyfrowego rozpoczęli żmudne odzyskiwanie danych z kopii zapasowych serwera. Dyski były częściowo nadpisane, ale fragmenty nagrań dało się odtworzyć dzięki ukrytym sektorom pamięci. Po tygodniu pracy udało się odzyskać cztery sekundy obrazu z momentu, który wcześniej był uznany za utracony. Kiedy technicy pokazali ten kadr, w pokoju zrobiło się cicho. Na ekranie widać było garaż oświetlony bladożółtym światłem jarzeniówek. Samochód pani Heleny stał nieruchomo z zamkniętym bagażnikiem. To był ten sam moment, który wcześniej kończył się zniekształceniem obrazu. Ale teraz po lewej stronie kadru pojawiła się postać mężczyzny. Stał obok samochodu bokiem do kamery. Twarz zasłaniał cień filaru, ale sylwetka była wyraźna. Wysoki, szczupły, w ciemnym ubraniu. W jego prawej dłoni coś błyszczało w świetle. Rękawiczka albo coś, co ją przypominało. To nie przypadek, mruknął Wilczek. On wrócił po coś. Kolejna klatka pokazywała, że mężczyzna lekko się pochyla nad drzwiami kierowcy, jakby próbował coś otworzyć lub wyjąć. Potem nagranie się urywa. Nie było żadnej dalszej sekwencji, żadnego śladu, dokąd odszedł. Ale na błyszczącej powierzchni bagażnika odbijał się zarys jego ręki. Smuga, której nie dało się pomylić z cieniem. Laboratorium potwierdziło. Na karoserii Hondy znaleziono odcisk buta, rozmiar czterdzieści trzy, podeszwa z charakterystycznym wzorem stosowanym w butach roboczych. Nie należał do pani Heleny ani do kogokolwiek z jej rodziny.
Wilczek czuł, że ktoś próbuje ich wyprzedzić. Każdy krok w śledztwie wyglądał tak, jakby ktoś inny już go przewidział. Tydzień po zaginięciu ktoś włamał się do pomieszczenia serwerowni w garażu. Zamek był uszkodzony, ale nic nie zginęło. Przynajmniej na pierwszy rzut oka. Dopiero po dokładnym sprawdzeniu okazało się, że z szafy zniknął jeden dysk twardy, ten sam, na którym znajdowały się oryginalne zapisy z kamer sprzed awarii. Aspirant Król próbował zachować racjonalność. Może ktoś z administracji próbował coś ukryć, żeby nie mieć kłopotów. Wilczek pokręcił głową. Nie, ktoś usuwał ślady. Ale nie po sobie. Po niej. Tego samego dnia Marta, córka pani Heleny, przyniosła do komisariatu pendrive, który znalazła w domu matki, w szufladzie pod stosem rachunków. Na nośniku znajdowało się kilka krótkich filmów z datami z końca lutego. Nagrania z tego samego parkingu. Pani Helena najwyraźniej już wcześniej coś zauważyła. Na jednym z filmów widać było tę samą sylwetkę mężczyzny stojącego za filarem. Zawsze o tej samej porze. Zawsze w tym samym miejscu. Wilczek zamknął laptopa z nagraniem i westchnął. Ona wiedziała, że ktoś ją obserwuje, powiedział cicho. I próbowała to udokumentować. Tymczasem z laboratorium przyszły kolejne wieści. W momencie, gdy kamera numer trzy zaczęła drżeć, ktoś wysłał z lokalnej sieci sygnał zakłócający z urządzenia, które musiało znajdować się w tym samym garażu. To było działanie z premedytacją, stwierdził technik. Nie przypadek, nie awaria. Ktoś wyłączył kamerę dokładnie wtedy, gdy miał to zrobić. Wilczek spojrzał na tablicę z dowodami, gdzie wisiały wydrukowane klatki z nagrania. Twarz wciąż pozostawała w cieniu, ale coś w postawie mężczyzny, sposób, w jaki trzymał rękę, drobny szczegół ubrania, wydawało się znajome. Król, powiedział powoli, sprawdź, kto miał dostęp do parkingu tego dnia. Każdy pracownik, każdy lokator, każdy technik. I znajdź mi tego, kto znał system kamer. Bo jeśli Helena Lewandowska wiedziała, że ktoś ją śledził, to on wiedział, że ona to nagrała. Minęło dziesięć dni od momentu, gdy pani Helena Lewandowska zniknęła z podziemnego parkingu. Śledztwo utknęło w martwym punkcie. Tropy prowadziły donikąd, a jedynym, co pozostało, były puste kadry z kamer i echo jej kroków w zimnym betonie. Wtedy, w środę rano, policja otrzymała zgłoszenie. Na obrzeżach miasta, przy rzece Bystrzycy, znaleziono srebrną Hondę. Samochód stał zaparkowany w trawie kilka metrów od brzegu.
Drzwi od strony kierowcy były uchylone. Kluczyki tkwiły w stacyjce, a na siedzeniu leżała chusta w niebieskie kwiaty, ta sama, którą pani Helena miała na sobie w dniu zaginięcia. W środku nie było żadnych śladów walki, żadnych odcisków palców poza jej własnymi. Ale gdy otwarto bagażnik, technicy znaleźli coś jeszcze. Delikatny zapach miodu. Ten sam, który kobieta kupiła na targu tamtego ranka. Wilczek stał nad rzeką, patrząc na wodę płynącą wolno między kamieniami. Miał wrażenie, że to miejsce coś w sobie zatrzymało. Jakiś ślad, którego nie widać, ale który wciąż tam jest. Ktoś ją tu przywiózł, powiedział cicho. I odjechał pieszo. Albo nie odjechał wcale, dodał król, wskazując ślady butów prowadzące w stronę wody. Dwa dni później laboratorium informatyczne przesłało nowy raport. Z serwera odzyskano ostatni niekompletny plik z kamery numer trzy. Zapis był uszkodzony, nie miał dźwięku, a obraz pojawiał się z zakłóceniami jakby z innego świata. Technicy ostrzegli, że plik mógł zostać zmanipulowany, ale Wilczek chciał go zobaczyć mimo to. Na ekranie pojawił się znajomy kadr. Betonowe kolumny, światło jarzeniówek, pusty parking. Samochód stał dokładnie tam, gdzie widziano go po raz ostatni. Początkowo nic się nie działo. Obraz był nieruchomy, lekko ziarnisty. Potem, o godzinie dziesięć czterdzieści sześć zero dziewięć, coś się poruszyło. Bagażnik Hondy delikatnie się uchylił. Niegwałtownie, raczej powoli, jakby ktoś otwierał go od środka. Kamera drgnęła, obraz przeszedł w lekkie rozmycie, po czym wyostrzył. Wtedy w gładkiej powierzchni karoserii, dokładnie w odbiciu światła jarzeniówki, pojawiła się twarz kobiety. Nie była przestraszona. Nie wyglądała jak ofiara. Jej wyraz był spokojny, prawie pogodny, jakby w tamtej ostatniej chwili coś zrozumiała. Technicy analizowali klatkę po klatce. Twarz nie była wprost skierowana do kamery. Raczej odbijała się w zakrzywionej powierzchni metalu. Ale nie mieli wątpliwości, to była ona. Helena Lewandowska. Usta miała lekko rozchylone, jakby chciała coś powiedzieć, a w oczach błyszczało światło, którego nikt nie potrafił opisać. Problem w tym, że według systemu rejestracji kamera przestała działać o dziesięć czterdzieści pięć, a ten kadr nie powinien istnieć. To błąd w danych, powiedział technik. Nie, odpowiedział Wilczek po chwili milczenia. To było po wszystkim. Zegar na ekranie pulsował cyfrowym blaskiem. dziesięć czterdzieści sześć zero dziewięć. Potem obraz zgasł. Kilka dni później Wilczek wrócił do garażu. Chciał zobaczyć to miejsce raz jeszcze, no pusty poziom dwa, gdzie wszystko się zaczęło. Powietrze pachniało betonem i kurzem, światła jarzeniówek brzęczały cicho, tak samo jak tamtego poranka.
Przeszedł obok kolumny, tej samej, za którą ukrywał się mężczyzna z nagrania. Dotknął chłodnej ściany. Wtedy usłyszał coś, co przypominało delikatny trzask, jakby metalowy zamek się zatrzasnął. Odwrócił się gwałtownie. Bagażnik starej Hondy, pozostawionej w rogu garażu jako dowód rzeczowy, był uchylony. Na chwilę miał wrażenie, że w odbiciu karoserii widzi kontury kobiecej twarzy. Potem światło zadrżało i obraz zniknął. Wilczek nie powiedział o tym nikomu. W raporcie napisał tylko: ostatnie nagranie potwierdza obecność nieznanej postaci. Źródło zakłóceń nieustalone. Sprawa pani Heleny Lewandowskiej nigdy nie została rozwiązana. Nie znaleziono ciała. Nie ustalono tożsamości mężczyzny z nagrania. Nie odnaleziono brakującego dysku. Na forum policyjnym krążyła jedynie plotka, że plik o nazwie Last Frame czterdzieści sześć zero dziewięć Tony Moff wciąż gdzieś istnieje. Przesłany anonimowo do sieci, wśród tysięcy innych danych. Nikt nigdy go nie otworzył do końca, bo podobno, kiedy film się kończy, kamera jeszcze przez sekundę rejestruje coś, czego tam nie powinno być, odbicie światła, które patrzy prosto w obiektyw. Do dziś nikt nie wie, co wydarzyło się w tamtym garażu. Zostało tylko to jedno. Ostatnie ujęcie zamrożone w czasie. Twarz kobiety, spokojna i milcząca, jakby czekała, aż ktoś wreszcie zrozumie, na co wtedy patrzyła.